Niemcy kolejny już raz zaczęli nam podrzucać masowo nielegalnych imigrantów. Polacy zaczęli więc organizować obywatelskie kontrole i protesty. Co oczywiście nie podoba się tym, którzy nie chcą szczelnych granic dla naszego kraju. W internecie, szczególnie w środowisku Silnych Razem, pojawił się więc już spin, że jest to wszystko tylko ruska propaganda. Zalewają cię filmiki z uchodźcami? To znak, że Rosja wygrywa wojnę informacyjną z Polską. I do tego robi to rękoma polskiej prawicy. Bo wiecie, jeżeli Polacy są dobrze doinformowani i bronią swoich granic, to jest to na korzyść Rosji. Ten Putin to jest chyba w sumie dobry ziomek, no bo jak mu zależy na polskiej niepodległości i polskich granicach, to lepszy patriota niż niejeden lewak w Polsce.